Dramat w Chorzowie. Ze stawu wyłowiono ciała dwóch młodych mężczyzn. Niedzielny poranek w Chorzowie zaczął się od tragedii. Służby wyłowiły ciała dwóch młodych mężczyzn z lokalnego stawu. Jak doszło do utonięcia? Wstępne ustalenia śledczy odsłaniają kulisy tego dramatu. Płetwonurkowie z Państwowej Straży Pożarnej po godzinie czwartej zero zero nad ranem w niedzielę, osiemnastego sierpnia wyłowili ze stawu przy parku Amelang dwa w Chorzowie, województwo śląskie, ciała dwóch młodych mężczyzn. Wyjaśnieniem zagadki ich śmierci zajęli się śledczy. Dramat w Chorzowie. Ze stawu wyłowiono ciała dwóch mężczyzn. Wstępne ustalenia śledczych wskazują, że doszło do utonięcia. Jak przekazuje policja, trzej mężczyźni, prawdopodobnie obywatele Indii mieszkający w Katowicach, postanowili w nocy wykąpać się w chorzowskim stawie. Niestety, dla dwóch z nich skończyło się to tragedią. Nie wypłynęli na powierzchnię. To, co miało być chwilą beztroski, przerodziło się w koszmar. Zawiadomiono służby, rozpoczęły się gorączkowe poszukiwania. Płetwonurkowie po godzinie czwartej zero zero rano w niedzielę, osiemnastego sierpnia wyłowili ciała młodych mężczyzn. Poszukiwania zakończono, ale wiele pytań pozostało bez odpowiedzi. Na miejscu oprócz policjantów i strażaków zjawił się też prokurator. Śledczy wyjaśniają obecnie dokładne okoliczności tego tragicznego zdarzenia. Apelujemy o rozwagę i ostrożność nad wodą, przypominają funkcjonariusze.